Dzień dobry. Sobota jest, tak, jest sobota, godzina po dziewiątej. Pięknie jest, piękna temperatura, pięknie dwadzieścia trzy stopnie, więc nie za zimno, nie za ciepło. Więc tak pomyślałem, a może pójdziemy jakieś coś ten? Aktywność fizyczna, coś poudajemy, chociaż że coś robimy. I tak to dzisiaj będzie wyglądać. Naszym pierwszym punktem będą, uwaga, schody. One są jakieś nowe, śliskie? Łe, trzymają się. Zawsze na rozgrzewkę, to jest taki rozgrzewkowy spot. Lubię tak jak, jak dziecko takie, że najpierw na jeden schod skakuję, potem na drugi, potem to samo z dołu. No cel będzie, żeby może udało się skoczyć na samą górę. Co roku próbuję i no i nie wychodzi co roku, więc może ten rok jest inny. No nie ma chuja, się nawet na przedostatni boję skoczyć. Nie no, nie dam rady. <laughs> Bo ja pamiętam, że jeszcze parę lat temu, nie wiem, z pięć lat temu, jedną nogą tutaj dosięgałem, że drugą zostawiałem z tyłu, bo się chyba, bo się chyba bałem. A teraz wiesz, że no to nieźle, się cofamy w czasie. Nie wiem, no nie, nie cofamy się w czasie. Nie wiem. O chuj, chyba nogi. Nieprzyzwyczajony do impaktu, dawno nie skakałem, ale no. Też jest takie po tych barierkach, to jest takie... Też się boję po tych barierkach skakać, że jak mi się noga posunie, ała, będzie boleć. Najważniejszy jest w sumie tutaj ten part, żeby stąd, teoretycznie mógłbym stąd wyhamować, przeskakując z tych tutaj. No ale jak nie da rady wyhamować, to żeby tam przeskakiwać na ten, ten krawężnik, nie krawężnik, chodnik. Dobra, spróbujemy zaraz całą sekwencję. No i chuj, spadłem. Kurwa, jak ja to wcześniej robiłem, ale jestem pojebany. Hm, ale się pocę, Panie Boże, stróż mój. Ła.
Idziemy zatem do następnej miejscówki. To nie wykorzystałem do końca, ponieważ się boję. <laughs> No ale no tak, no co. Idziemy do następnego małego takiego. Jest. Cicho jest, ptaszki śpiewają, Boże. Cudownie. Teoretycznie to ta miejscówka powinna się zacząć już odtąd, od tych schodów tu i tego tutaj, ale postawili, no, poręcze i tak trochę zablokowali. Mam filmiki, jak kiedyś tutaj skakałem. Yy, to może wam tutaj zaraz wstawię jakiś i zobaczycie, jak to było tu. No. I teoretycznie to ta miejscówka. Taka mała, tu jakieś schody, jakiś murek, jakieś to. Tutaj kiedyś, tutaj w tym miejscu były stoły ping-pongowe. Więc też fajnie się dało skakać tutaj na tych stołach. Ale nie, nie ma już, no. Więc zostało to, co zostało. Ja też nie robię jakichś strasznych, takich no, zaawansowanych, jakby to powiedzieć, ruchów, jakichś takich. Jestem takim niedzielnym skoczkiem. Kiedyś jak byłem młodszy, to skakałem, dużo skakałem. Codziennie chodziłem w wakacje czy coś. Ale tak jakoś jestem już stary. Dobra, do kolejnego spotu pójdziemy. No, to jest po prostu stacja P K P. <laughs> Tylko problem jest z ludźmi tutaj, że na przykład się ludzie zbierają na pociąg czy coś takiego, co nie? No ale pusto dzisiaj. Gdzie plecak odłożyć?
Bo teoretycznie w tym wszystkim to nas tylko generalnie wyobraźnia ogranicza. Co jestem w stanie zrobić, a co nie, co nie? Nic nie jedzie. Tutaj też jest taka fajna szopka, na którą można sobie wejść. A pamiętam, że jest tutaj ten skok z tej góry tutaj na dół. No dzisiaj nie ma szans, że ja go zrobię. Jak ja na niego patrzę stąd i wejdę tam na górę, to mnie aż łeb boli. A go robiłem jeszcze do niedawna. No jeszcze, może w sumie wstawię filmik, a nie publiczny czy coś, z mojego starego parkura. <laughs> Jak nagrałem i skoczyłem tutaj, no niesamowite, niesamowite. A, oj. No nie ma szans, no nie ma szans. To jest kilometr stąd. Ja stąd czuję, że jak ja skoczę, to się, to się połamie. To po prostu sobie połamie nogi. Ja pierdolę. Panie Boże, stróż mój.
Brakuje w tym odcinku, będzie brakować takiego jednego spota. Spota miejscówki, jak zwał, tak zwał. Gdzie w sumie się rozgrzewałem, gdzie była moja rozgrzewka, bo w tym filmiku rozgrzewka była na schodach. A miałem inną rozgrzewkę, tylko że tam tak wszystko zarosło, że no zarosło. <laughs> I nie ma tam jak tam się dostać, ani nic. Więc tutaj jeszcze przed torami taki mały, też schody. Zarosło tu trochę już. No to było straszne trochę. Tutaj jeszcze idziemy. Na budynek sobie można tutaj fajnie wejść. Zawsze po sesji skakania lubię sobie tam siedzieć po prostu i odpocząć. Siedziałem kiedyś gdzie indziej, na filmiku też to będzie, siedziałem, czekaj, na budynku tutaj, co jest za liśćmi. Ale jest spalony cały, tam, ten budynek. Zawalony, spalony i już tam się nie da siedzieć. Na tę bramę się da wejść. Ona tak lekko odstaje. Ona się nie jest zamknięta i można się złapać na górę. No jakby się zamknęła, to by mi palce przycisnęło, ale to się nie zamyka. No teraz tutaj na tą ścianę po prostu trzeba wbiec. O kurwa, nie było tak łatwo. Przez to, że to tutaj tako jest. Że to jest zagięte, że jak się chwytam, to się opieram tak jakby na tym cienkim, to trochę boli. No, teoretycznie wystarczyło, żebym dał rękę tak. Ale no, jakoś się kurwa udało. No. Jest miło. Można pochillować bombę, kurwa. O. O. No i na dole.
Jaka tu jest dżungla, to jest niesamowite. Ciekawe, czy ktoś tu będzie się kręcił, czy nie. A to zaraz zobaczymy. Mówię, jakie dobre. Nie wiem, czy to można jeść, kurwa? Chyba nie wiem. Tędy nie wiem, czy wejdę. Zawsze tędy wchodziłem. Tam jest chyba mniej haszczy, spróbuję tędy. No i jesteśmy na tym łuku. Tutaj też można posiedzieć sobie. No też wysoko, ładnie. Na przykład ten budynek tutaj. No to było drugie piętro normalnie. I tutaj się ja też z drugiego piętra też mam nagrane jakieś tam, jak skakałem. Wsadzę chyba ten filmik po prostu nie, na niepubliczny i podam linka pod spodem. No i będzie można zobaczyć po prostu, jak tam w środku wyglądało. Bo z drugiej strony mogę pokazać w sumie, jak to wygląda. W środku, jak to się spaliło. O. O. No i tak to wygląda teraz po tym wszystkim, jak to się spaliło tutaj. A tutaj normalnie biegałem nawet z klapkiem tutaj. Filmik kiedyś nagrywaliśmy, ale nie mam żadnego klipu z tego. Jak też tutaj biegaliśmy. No. I tak to wygląda. Tak to jest właśnie. Teoretycznie tutaj jest chyba zakaz wejścia w ogóle. Chociaż nie wiem, <laughs> bo jest artykuł taki kiedyś śmieszny, już chyba go nie ma, już go chyba usunęli. Był artykuł na temat tego właśnie, że ten budynek jest słabo zabezpieczony, coś tam, że tutaj ludzie wchodzą. No i tam było zdjęcie pokazane. I to było zdjęcie tutaj, jak ja siedzę tutaj na tym murku. O, tutaj siedzę z plecakiem i tak dalej. I to było to zablurowane oczywiście, ale to też może wstawię, może wstawię, e, e, co wstawię? No, zdjęcie tego artykułu. No ale ile to było? pięć sześć lat temu. To chyba na tyle. Wow. Trochę się zmęczywszy.
No i zajebiście. Głodny jestem. Jajecznicę bym zjadł jakąś, no, z parówkami. O Jezu. Z, z serem, z parówkami i z... I z czym? I z bananem jakimś. O, popchnąć banankiem. Jezu, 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 tak mi mów. I herbata z mlekiem i cukrem. What the hell? No i, no i ustalone.